Witajcie bardzo serdecznie. Zagon z gorczycą, z zielonym nawozem, na którym latem rosły pomidory, i zagon z gołą jeszcze ziemią. Tutaj jeszcze niedawno rosła kukurydza i rosły cukinie. Zostały usunięte przy samym gruncie i teraz będę zajmował się tym zagonem. Będę kompostował, będę ściółkował kompostem i o tym stosowaniu kompostu w ogrodzie zarówno warzywnym, jak i ozdobnym dzisiaj w odcinku serdecznie zapraszam. W ekologicznym ogrodzie bardzo ważne jest coroczne kompostowanie, coroczne ściółkowanie kompostem, coroczne ściółkowanie taką przekompostowaną materią. Czy to będzie kompost, czy to będzie przekompostowany obornik, przekompostowane zrębki, czy przekompostowana kora, nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby dostarczyć tej przekompostowanej materii. A dlaczego? A dlatego, że kompost zawiera życie, które jest potrzebne roślinom, życie, które jest w glebie. Kompost jest taką szczepionką, dzięki której to życie w naszej glebie będziemy wzbogacali. W kompoście są i bakterie, i grzyby, i różnego rodzaju mikroorganizmy, które potem współpracują z roślinami, które pomagają roślinom w pozyskiwaniu składników pokarmowych, które są w glebie. Dzięki temu, że gleba jest żywa, lepiej rozwijają się rośliny. Dlatego ja swoje zagony staram się co roku, nawet niewielką warstwą, ale przykryć cienką, przynajmniej warstwą kompostu. Stosuję dojrzały kompost. Co znaczy dojrzały kompost? Kompost, który przypomina ziemię, który można powiedzieć, że jest ziemią. Są jakieś większe jeszcze kawałki, które się nie rozłożyły, jakiś drewienek, ale większość materii jest już przekompostowana. Gdybym przesiał, miałbym czyściutką, piękną glebę, miałbym świetny kompost taki przesiany. Przesiewam do wysiewów, przesiewam do doniczek, do jak obsadzę rośliny, ale tutaj na zagon mogą być te kawałki jeszcze takie drewienek zrębków jeszcze nierozłożone, ale kompost, zobaczcie, zbija się w piękną kulkę, która nie rozpada się łatwo, ale pod naciskiem rozchodzi się. To jest właśnie dojrzały kompost. Kompost, który pachnie ładnie, w ogóle nie ma jakiegoś nieprzyjemnego zapachu, ma ładny taki świeży zapach. Dlaczego ważne jest to, żeby taki kompost był dojrzały, a nie świeży? W świeżym kompoście zazwyczaj możecie znaleźć szkodniki, różnego rodzaju pędraki, albo świeży kompost, czy świeży, nie do końca dobrze rozłożony obornik może przyciągać choćby turkucia podjadka, który bardzo chętnie będzie wchodził w taką nierozłożoną materię i będzie tam się rozmnażał. W związku z tym wraz z dostarczeniem nie do końca rozłożonego kompostu możecie dobawić sobie na zagony szkodniki. Warto jest dobrze przygotować taki kompost. O tym, jak przygotować kompost, mówię w innym filmie. To nie teraz, ale link do tego filmu o zakładaniu pryzmy kompostowej, o tym, jak robić kompost, będzie na koniec tego filmu. Ściółkować jesienią czy wiosną? Jeżeli możecie, zawsze jesienią. Starajcie się ściółkować jesienią. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że jeżeli mamy już zwolniony zagon, albo nawet rosnące na nim większe rośliny typu jarmuże, brukselki, możemy ściółkować pomiędzy tymi roślinami albo ściółkować takie zagony jesienią, zatrzymując ciepło w glebie. Kładąc nawet niewielką warstwę kompostu, kładziemy jakby taką pierzynkę na nasz zagon. Zatrzymujemy w ten sposób ciepło w glebie, które zgromadziło się przez lato. Słoneczne dni, słońce, letnie słońce nagrzało nam glebę. Kładąc cienką nawet warstwę kompostu, zatrzymujemy. Robimy taki termosik, taką kołderkę, jak już mówiłem, kładziemy i to zatrzymujemy to ciepło w glebie. Jeżeli byśmy to robili wiosną, wczesną wiosną, no to przez zimę taka gleba się oziemi, będzie zima. Jeśli położylibyśmy wówczas warstwę kompostu, ściółkę z kompostu, to to zimno zatrzymamy w glebie. Nie opóźnimy nagrzewanie się gleby, nawet na zagonach wzniesionych, które dużo szybciej się nagrzewają wiosną niż zagony płaskie. Te zagony wzniesione szybciej się nagrzewają, ale nawet one nie lubią, żeby ściółkować wiosną, bo zimno wówczas też magazynujemy w tej glebie, nie pozwalamy albo opóźniamy nagrzanie się gleby. W związku z tym zarówno w warzywnikach, jak i na rabatach ozdobnych, jeśli to możliwe, ściółkujemy jesienią. Jeżeli macie rabaty ozdobne, preriowe, gdzie byliny pozostają na zimę, to często nie warto stosować kompostu, bo często rosną tam rośliny, które nie potrzebują kompostowania, ale jeśli będziecie chcieli zastosować kompost na rabatach, gdzie pozostają byliny ozdobne, to warto wtedy zaczekać, aż ta gleba się nagrzeje do kwietnia, do początku maja. Dopiero wówczas używać tego kompostu, żeby korzenie nie dostały sygnału, że cały czas jest zimno i cały czas się przedłuża ten zimowy okres. Jak dużo kompostu trzeba dać na taki zagon? Wcale nie chodzi o jakąś grubą warstwę. Nie chodzi o to, żeby kilka centymetrów co roku dodawać. Jeśli możecie dodać kilka centymetrów, ekstra, super.
Ale często jest tak, że tego kompostu nam nie starcza na wszystko, w związku z tym trzeba bardzo oszczędnie nim gospodarować. Wystarczy nawet niewielka, cienka warstwa tego kompostu, żeby dać tę szczepionkę życia. Chodzi o to, żeby dodać tych mikroorganizmów. Nie chodzi o to, żeby zrobić jakąś bardzo grubą warstwę. Jeśli można, super. Jeśli nie, to nawet niewielka warstwa kompostu będzie już Wam polepszała tę glebę, będzie już dodawała to życie. A skąd wziąć kompost? Kompost można produkować samemu, można robić samemu z tego, co macie w kuchni, z tego, co macie w ogrodzie. Linki będą w opisie do filmów, w których pokazuję, jak robić kompost. Możecie także sięgnąć po kompost z zakładu utylizacyjnego, z zakładu oczyszczania miasta, ten, który powstaje z bio, albo kupić taki gotowy kompost, który jest sprzedawany w workach, bądź może ktoś sprzedaje swój kompost, jakieś centra ogrodnicze bądź ogrodnictwo, ale własny kompost jest najlepszy. Najlepszy, nic go nie pokona. Jak pogodzić kompostowanie z zielonymi nawozami? To może być jakiś dylemat. Tutaj jest zielony nawóz, jak mówiłem, gorczyca, ale ten zagon też będę chciał ściółkować kompostem. Tutaj nie mam niczego, a teraz będę ściółkował kompostem, a potem wysiewał nawozy zielone. W związku z tym, jeśli jest taka możliwość, jeśli jest wcześniej tak jak teraz, można najpierw wyściółkować kompostem, a następnie wysiać nawozy zielone, takie, które szybko wyrosną, ale też takie, które przez zimę najlepiej jak po prostu przemarzną, rozłożą się. Przez część zimy będą chroniły jeszcze waszą glebę, dodatkowo chroniły waszą glebę, będą współpracowały z mikroorganizmami korzenie tych nawozów zielonych i przemarzną do wiosny. W związku z tym można najpierw wyściółkować kompostem, a potem wysiać nawozy zielone, które przemarzną przez zimę, albo jeśli będzie to żyto ozime, po prostu wiosną ściąć motyczką. Ale można równie dobrze wysiać najpierw zielony nawóz, tak zrobiłem na tym zagonie, gdzie rośnie gorczyca. Pozwolę jej podrosnąć i dopiero pewnie w listopadzie, jak zaczną się pierwsze przymrozki, ale gleba będzie jeszcze ciepła, będzie w środku nagrzana. Jak zaczną się przymrozki, jak ta gorczyca zostanie ścięta mrozem, po prostu też zetnę ją motyczką i dopiero wtedy wyściółkuję kompostem. Można także, jeśli będziecie to robić w listopadzie, kiedy już nie ma sensu wysiewać nawozów zielonych, Samym kompostem wyściółkować, nie dając nawozy zielone. Ale można i warto łączyć ściółkowanie kompostem z nawozami zielonymi. Dajemy taką podwójną bombę tym mikroorganizmom, które żyją w glebie. Z jednej strony ściółkujemy, siejemy nawozy zielone, albo siejemy nawozy zielone, a potem po ich ścięciu przykrywamy ściółką z kompostu. Jak widzicie, na ściółkowanie jest bardzo dużo czasu. Można zagony czy rabaty ściółkować do końca października, nawet pewnie do końca listopada. Może zobaczymy, jakie będą warunki pogodowe do początku grudnia, bo przecież jesieni ostatnio mamy dosyć ciepłe i takie silniejsze mrozy przychodzą dopiero w styczniu. Zimą nie ściółkujemy kompostem naszych zagonów i wiosną czekamy, jeśli już przełożyliśmy nasze ściółkowanie na wiosnę, aż gleba się ogrzeje. Niewielka warstwa musi być kompostu, nie chodzi o to, żeby był kompost jakąś grubą warstwą kładziony i własny kompost jest najlepszy. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia. Przeczytajcie opis w linkach, będzie więcej informacji dotyczących tego, jak robić własny, dobry kompost. Do zobaczenia.